Otwieramy nową serię. Pierwszy raz tak zaczynam, bo z kombajnu, co prawda z pola. I teraz tak, bo już na początek serii. O, ale mijaczki robię. Czekajcie, muszę podnieść header, bo mijaki robię. A tak w ogóle witajcie na moim odcinku. No, także widzicie, zaczynamy z grubej rury. I teraz tak. Jak nazywamy sobie tą serię? Możecie wybrać w komentarzach, ale ja tutaj proponuję Polscy Rolnicy albo to właśnie Polska. Albo inne. Cały czas mówię albo. Lub możecie w komentarzach po prostu. No nie mogę. Jak ja mijaki robię. Możecie w komentarzach wybrać, wiecie, imię serii. Nie muszą być konkretnie te dwie, tylko te dwie, albo ci polscy rolnicy, albo to właśnie Polska, tylko możemy, piszcie zresztą, możecie sami wymyślić, która będzie miała najwięcej łapek, ta wygrywa. Mapa, wiecie, imię mapy. Dobra. Tylko żeby teraz w zboże nie wjechać. Lusterek tutaj nie mam, tak, no mam, tylko niedziałający, bo... Ale bym się, bo ja jestem na kierownicy, patrzcie. Na kierownicy jestem. No i właśnie muszę odpinać, patrzcie, nawet wam pokażę. Czekajcie. Tu. Tu. Nawet wam pokażę, patrzcie. To żeby przełączyć sobie na pada, to muszę tak, wyjść stąd, w ogóle tu mam tyle miejsca. Tak. Przejść tu. Odłączyć to. I znowu tu wrócić. Odstawić kierownicę na bok i jeszcze tutaj pedały. I włączyć to. Ile to jest roboty? Czekajcie, bo mi się selfie stick skrzywił. W ogóle na selfie sticku teraz to nagrywam. Znalazłem go.
No, dała ustaw. Sorry za jakieś odgłosy, ale to moja siostra. Mogę, jazda. Jazda. Nie, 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 nie będzie tego. Nie, nie, nie. Widzowie, może w komentarzach jeszcze byście mi doradzili, gdzie... Czekaj. Gdzie można kupić taką kamerkę, żeby było widać właśnie... Ja to będę montował, nie? Żeby było widać mnie, moją twarz i zarówno farminga. Zagowało mnie trochę. Czekajcie, bo tu oporu nie ma. Opór włącz! Bardzo dobrze, dziękuję pięknie. Ślicznie. Ej, widzowie, teraz ja... Czekajcie, jak dojadę do końca, to wyłączę głos i po prostu nie będę nic mówił i posłuchajcie sobie, jak to pięknie brzmi przez ten jeden przejazd, tylko muszę do końca dojechać. Czekajcie, już wam powiem wam, która jest godzina, jak to nagrywam. Jest godzina 19:58. No, ale mi jaka zrobiłem. Ło kurczę blady. Ło panie, ale żeś mi jaka zrobił. Dobra, to teraz ja ten... Nie będę nic mówił. Nie w zboże, nie w zboże. I tak później to będę prasował. Uwaga, opuszczamy i 3, 2, 1, cisza.
Dobra, widzowie, koniec przejazdu. Mogę się odezwać. Teraz tak. Opór musi być. Koguty włączone, to znaczy ludzie, że to ludziom daje znak, że kombajn jedzie, nie? Że kombajn kosi, o to mi chodzi. I teraz tak, w ogóle jak macie TikToka, to polecam. Wpiszcie sobie tak. Mickul z małej 01 bez spacji albo Mickul podłoga z podłoga Zetora. No, polecam, nie polecam. Polecam. Ja. Przecież ja miałem teraz jechać. Dobra, to będę robił na 4 rządki. To czekajcie, to ja się z wami widzę, jak już zrobię dookoła pola na 4 przejazdy. Zaraz się widzimy. O, akurat mam zbiornik, to z wami wysypę. Dobra, to jest. Jeszcze żadnych maszyn tutaj nie przestawiałem. Następny odcinek to będzie z tej serii, nie? Bo dużo jest od zera do milionera odcinków. Miałem niby coś nagrać z tamtej serii, no ale tak wyszło, że widzowie, tak wyszło, że zachciało mi się zrobić nową serię. No i tak wyszło, nie? Teraz weź do tego kombajna się... Okej, jest. Już wystaw... Nie, tak. Ja cię kręcę. Dobra, powinno się sypać. I teraz tak. Jest wysyp. Musimy chwilę poczekać, ale to... Wiecie co? No już będę się chyba... Jak wysypię ten zbiornik, to już chyba się będę z wami widział, jak już zrobię te okrążenia do końca pola i tyle.
Albo też puszczę pracownika i będę inną robotę robił. Dobra. Schowaj rurę. Włączaj machinę. Przełączaj. I dzida. Także zaraz się widzimy. Widzowie, teraz się śmieję, bo jestem taki kombajnista, że co 5 sekund robię mijaki. Dobra. Widzimy się później. A co? Dlaczego to leci? Widzowie, teraz mówię oficjalnie przy was, bo teraz akurat mam zbiornik, nie? Oficjalnie przy was mówię, że będę kosił z otwartą rurą, bo po co rozkładać co 5 sekund, nie? Nawet nie wiem, czy 5 minut. Będę kosił z otwartą rurą po prostu. Tyle wam chciałem powiedzieć. Zaraz wracam, jak już to skoszę. Widzowie, puszczam sobie pracownika. Niech jeździ. Bo ja mam... Oho, akurat jest pełna przyczepa, to jadę od razu wyładować. Czekajcie. Bo nie jestem pewny, ile ona ma, już wam mówię. Jeszcze 1000 litrów, ale to już by nie weszło, nie? Cały zbiornik by już nie wszedł, nie? Tylko powiedzmy, że 1/4 by weszła na przyczepę. Nawet mniej niż 1/4. Dobra, jedziemy wysypać. No nie. Rozpędziłeś się. Okej, to niech się sypie. Okej. Ja się nie cackam. Tylko robię biznes. Już. Tylko przełączę na pana. Bo na kierownicy nie mogę chodzić, a tutaj mogę chodzić z padem. W sensie wiecie, ja mogę chodzić nawet z kierownicą, ale wiecie, w farmingu, nie? Dobra. Dobra, wiecie co? Czekaj, wzrost roślin. Gdzieś to jest tu? Nie, głośność jest. A damy na 60, czułość kamery 200. Nie! Czekaj, czy chcesz zakończyć? Nie, dziękuję. Nie, bo jestem przyzwyczajony do kierownicy i kliknąłem nie ten przycisk, nie? Mi zapytacie, czemu nic nie kupię z pojazdów, bo mnie nie stać. Muszę iść z buta. Ale zaraz, wiecie co, wezmę sobie pożyczkę i później ją spłacę. Wiecie, kredyt, nie? Tylko nie wiem, czy nie, no raczej w maszyny będę inwestował, bo co będę robił? Chyba nic.
W następnym odcinku powiem wam, jaka to jest mapa, bo już sobie zapomniałem, a już nie będę wychodził. To... Dobra, 200 tysięcy, dziękuję. B, ok. Dlaczego 150? Jak to? Bank przyznał ci pożyczkę na kwotę 200 tysięcy euro. B, ok. 161. No coś tu jest nie halo. A wiecie co, kij z tym. Panie pracowniku. Zwalniam pana. Sprzedaję te wszystkie maszyny, bo coś mi tutaj nie gra w tym farmingu. Już jedziemy wysypać. Jak wysypiemy na przyczepę, z przyczepy do silosa, a później sprzedajemy. Dobra. Składasz się pan? Nie, nie składasz się, bo jest źle przestawiony teraz. To chwilkę, widzowie, potrwa. I już jest. O, dobra. Teraz sypiemy. Zaraz wracam. Dobra, już wysypane, to teraz trzeba do tyłu. O, proszę bardzo, no okej, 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 okej. No i jest bardzo dobrze, okej, okej. Tak, tak. No ja znaczy umiem cofać, tylko powolnie, bo szybko nie umiem. Dobra. Sypiemy i sprzedajemy. Bo pożyczkę wziąłem, dobra. Dziękuję. No i 400 tysięcy, pięknie. Dobra, to teraz leci film, leci. Czekajcie, jest coś na promocji? Nie ma. No to tak, fajny kombajnek, New Holland. Czekaj, bo to jest... Czekaj, do kombajnów. O.
Czekajcie, bo to ma 5 i 5. No to to. Dobra, dziękuję. Ładnie. I teraz tak, rozrzutnik nawozu. Ten. Dobra, to teraz tak, ciągniczki. No to sobie kupimy Steyera z turem, bo mi potrzebny. Oczywiście nie jest sponsorowany film. Co teraz jeszcze? No może... A, tego. Nie wiem nawet, jak to się czyta. Za mało kasy? 15 na siewnik. 15 na pługa. I co jeszcze? I na wiele nie starczy. No to jestem gdzieś. Ale przynajmniej nie mam przyczepy. Przyczepa jest za 7. Dobra, niebieska, bo oczywiście niebieski to mój ulubiony kolor. I jeszcze jedna, niebieski to mój ulubiony kolor. Traktorek mam. No i może w następnym odcinku coś się jeszcze pokupuje. A ja w tym czasie tutaj sobie popodłączam. No wiecie co, tepnę sobie na gospodarstwo, to czekajcie. Nie tu, tylko tu. I tep. Raz, tep. Dwa, tep. Trzy, tep. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Aha, tutaj się respią, dobra. Ty, wózek! Starczy mi na wózek? Nie starczy. Najmniejszy wózek to 5000. To jakieś 10 tysięcy tych polskich złotych. O ile dobrze mówię, nie? To jakieś 10 tysięcy polskich złotych, nie? Taki wózek. Bo to jest euro, nie? Jeżeli dobrze mówię, jeśli ktoś się zna na tym, to może mnie poprawić, ale raczej dobrze mówię. Nie, może mnie poprawić oczywiście, jak ktoś się na tym zna. Aha, dobra, to już jadę do koszenia. Dobra, zaraz chyba będziemy kończyć z tej serii odcineczek. Czekaj, ile on maksymalnie jedzie? Tamten jechał 25. Zobaczcie, nawet wam mogę pokazać. Patrzcie, kombajny. Czekajcie, gdzie to jest?
Nie ma tutaj nigdzie ten? Ile on może jechać maksymalnie? Kurczę. Aha. Tamten jechał 25, ten będzie 22. Z czego co pamiętam, nie? Później, dobra, do 20 minut dobijemy odcinka i będziemy kończyć, tylko jak stąd wyjść. Aha. Nie, bo ja jestem przyzwyczajony do kierownicy, bo ja teraz gram częściej na kierownicy. I jestem przyzwyczajony, że patrzę. Na padzie, żeby wyjść z czegoś, to się klika czerwony przycisk. A żeby wyjść na kierownicy, to się klika ten przycisk. Nie? Ten. Pomarańczowy czy to żółty jest, sam nie wiem jaki to jest kolor, bo to jest pomarańczowy, bo teraz jest sztuczne światło, nie? A jest chyba 20, z czego co dobrze, czekajcie. Tak, 20:30 jest, no. No i jest takie chciałem powiedzieć sztuczne. Sztuczne światło jest, nie? Czyli wiecie, lampka. Dobra, rozkładamy kombajna. Mama kupiła! Oczywiście nie jest sponsorowany. W ogóle moje odcinki nie są sponsorowane. Nie wiem czemu. Dobra, niech kosi. Teraz tak, poustawiamy sobie. Dobra, widzowie, ja jeszcze z wami wszystko poustawiam do garażu. Ty, jeszcze... Po co ty żeś tego Steyera kupił, jak ty nie... Widzę, że będzie problem. Ile taki mały obciążnik kosztuje? 600, nie stać mnie. No ja cię nie mogę, no 2000 to... Nie stać mnie, no. A z przodu, czekajcie, no to z przodu ten rozrzutnik do nawozów podepnę, to może mnie tak nie będzie ten. Może mnie tak nie będzie ściągało, czekajcie. O ile... Nie, dobra, do przodu mnie nie ściąga, to i do... Mam nadzieję, że będzie jakaś taka przeciwwaga, nie? Bo mi nie mam kasy na obciążniki, nie? No. Nie pod... No, ledwo to się trzyma nad tym. Patrzcie, i on driftą. Patrzcie. Przecież ten traktor idzie do góry. Dobra, ustawiamy to w hali. Dobra, tutaj pod ścianą. Tylko żeby nie pokrzywić, ok. A, nie! No i pokrzywiłem coś, dobra. Lecimy po następne. A wiecie co? Ja chyba tutaj, o, zaparkuję tym. W ogóle nie będzie z tego żadnej serii. Czekajcie. Okej.
Patrzcie, z tego nie będzie żadnej serii. Dobra, tutaj sobie zapiszemy, zapisz grę. I teraz tak. Z tej mapy w ogóle żadnej serii nie będzie. Ale wam mogę pokazać. Dobra, przerwij grę. Kariera. Pierwsza mapa. I widzowie, z tej mapy nie będzie odcinku, tylko chcę wam pokazać, jak ja ustawiam sobie maszyny, nie? Kiedyś, jak jeszcze nie miałem kanału, nie? Tak ustawiam maszyny. Zdziwicie się. Patrzcie. Jeszcze wziąłem taki etap, gdzie ja mam 3000 euro. Nie skosiłem nic. Sprzedałem kombajn, header, traktory, wszystkie. Co jeszcze? Wszystkie traktory, mówię. I wszystkie maszyny od początku to było. I wziąłem pożyczkę i nagle ło. Mam tyle traktorów, że dajcie spokój. Zobaczcie, o proszę. Nie, to nie jest ta mapa. To nie jest ta mapa. To która to była? Wie, poczekajcie. Znajdę tę mapę. Błagam, żeby to była ta mapa. Tak, to jest ta mapa. Mhm. Tu jest tur. Nie pytajcie. I to tutaj sobie pobrałem moda za darmo, nie? Do farminga. To jeszcze nie było jak... Ja tą mapę tworzyłem, jak jeszcze sobie nie pobrałem tych modów. Aha, no ale to jest ten ogólnie, nie? Tych rozrzutników do obornika nie ma, ale wiecie co, dobra. I tutaj są w ogóle, patrz, no, to zmieściłem i to. Lawetę kupiłem sobie. Patrzcie, o proszę. To są, czekajcie, mogę nawet sprawdzić dla was specjalnie. W ogóle mam tu kombajn? Nie, nie masz kombajnu. Bo czekajcie. Czekajcie, bo jeśli mi się dobrze zdaje, to jakbym mały, to nie wyłączyłem sobie usychania roślin, tak? Mhm. No i mi teraz uschły, nie? Uschły mi rośliny. I teraz pytanie, czy jak wyłączę sobie usychanie roślin, to czy te rośliny Odrosną mi? Nie, nie odrosną. Czekajcie. Bo chciałem tak jakby, mam, bo to było walentynki. Chciałem takie serduszko zrobić, nie? Dla mamy, pokazać jej. No, ale wyszło jak wyszło, co nie? Kurczę, Wladek. No masz za mało pieniążków, tak? To co tu sprzedamy? Dobra, to... I tak tego nie będę zapisywał. I co, i tyle. Nie będę tego zapisywał, po co? Dobra. I patrzcie. I to jakby taki... Jakby wam to powiedzieć. Jak się obraca? Ja. To taki jakby tort wyszedł. Patrzcie. Picium, paciu, paciu, pacium. Pacium. Dobra. Czekajcie. Dobra, no i to... Czekajcie, to przerwij grę, tak? To by było na tyle w moim odcinku. Nie, żartuję. W ogóle nie jest sponsorowane. To by było na tyle w moim odcinku. Żegnajcie się. Piu! Ja i zostawcie